Katolickie Stowarzyszenie Przyjaciół Niepełnosprawnych Cyrenejczyk obchodzi w tym roku 25-lecie swojego istnienia. Z tej okazji 7 lipca marszałek Witold Kozłowski spotkał się z uczestnikami oazy w Ochotnicy Górnej. Województwo małopolskie jest partnerem głównym jubileuszu Cyrenejczyka.
Z dużą przyjemnością i wsparliśmy to przedsięwzięcie, ale też odwiedziliśmy tych, którzy to organizują, czyli księży, wolontariuszy, ale też uczestników, no osoby, nie oszukujmy się, osoby często z ciężkimi niepełnosprawnościami ruchowymi. Dlatego też cieszę się bardzo, że jestem tu, bo z tym się jeszcze wiąże taki wątek trochę osobisty.
Wspomniany wątek osobisty to fakt, że marszałek Witold Kozłowski był nauczycielem w Ochotnicy Górnej. To fantastyczny moment dla naszej społeczności, podkreślał wójt Tadeusz Królczyk.
Pan marszałek przyjeżdża do miejsca, w którym pracował jako nauczyciel, ale w tej chwili przyjeżdża jako gospodarz małopolski i z okazji niesamowitej rocznicy 25-lecia powstania Stowarzyszenia Cyrenejczyk, który niesie pomoc osobom niepełnosprawnym. Ja jestem niezwykle szczęśliwy, że spotkaliśmy się w 2019 roku z księdzem Rafałem, który przewodzi temu stowarzyszeniu i że od 2019 roku możemy pomagać, spotykać się tutaj.
Oazy w Ochotnicy Górnej odbywają się od 2019 roku, ale stowarzyszenie i duszpasterstwo osób niepełnosprawnych ruchowo diecezji tarnowskiej działają znacznie dłużej, podkreślał ksiądz Rafał Słomba.
Duszpasterstwo jest starsze, sięga początkami połowy lat 80., kiedy wiadomo, że osoby niepełnosprawne w większości spędzały czas w domach. Często rodziny ukrywały fakt niepełnosprawności w rodzinie. Dlatego oazy się wtedy zrodziły. Pomysł oaz, żeby oni gdzieś w czasie, osoby niepełnosprawne, aby w czasie wakacji mogły wypoczywać. I my to kontynuujemy w kolejnym roku.
Takie oazy to sposób na spędzenie czasu, wspólną modlitwę i rozwój duchowy. Dodajmy, że Katolickie Stowarzyszenie Przyjaciół Niepełnosprawnych Cyrenejczyk działa od 1997 roku w Limanowej. Zrzesza blisko 1500 osób z terenu całej diecezji tarnowskiej.